Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym odcinku i zarazem dwudziestej kolejce symulowanej Ekstraklasy. Dziś dość nietypowy odcinek, bo dwie kolejki będą połączone w jednym odcinku, ale na początku zaczniemy od dwudziestej kolejki. W piątek mieliśmy dwa starcia. Stal Mielec podejmowało siebie Raków Czestochowa, a Lechia Gdańsk mierzyła się z Widzewem Łódź. W sobotę Śląsk Wrocław podejmował u siebie Koronę Kielce, Wisła Płock grała z Lechem Poznań i Jagiellonia Białystok mierzyła się z Pogonią Szczecin. W niedzielę za to Zagłębie podejmowało się Piasta Gliwice, Górnik Zabrze grał z, z Radomiakiem Radom, Legia Warszawa z Cracovią. No i na zakończenie tej serii gier w poniedziałek Warta Poznań podejmowała Miedź Legnicę. Na początku zaczniemy od spotkań, które zakończyły się bezbramkowymi remisami, a takich było w tej kolejce dość sporo. Takim wynikiem zakończyły się, zakończyło się aż pięć spotkań, które w tym momencie migają wam przed ekranami. A teraz już po kolei przejdźmy do Gdańska. Tam Lechia mierzyła się z Widzewem Łódź. Skład Lechii w bramce Kuciak, w obronie Pietrzak, Malocza, Nalepa, Bartkowski, w pomocy Kałuziński, Konrado, Gajos, Terrazzino i w ataku Zwoliński wraz z Pajszą. Skład Widzewa to za to w bramce Wrąbel, w obronie Szota, Kreuziger, Stępiński, Żyro, w pomocy Nunes, Kun, Pawłowski, Szeku i Milosz i w ataku Sanchez. Lechia na ten moment wyżej w tabeli od Widzewa, ale jeżeli Widzew wygra swoje spotkanie z Lechią, no to może Gdańszczan przeskoczyć w tabeli. No i widzimy, że to Widzew zaczyna od mocniejszego uderzenia, trzydziesta druga minuta i po bramce Jordiego Sancheza Widzew wychodzi na prowadzenie, którego już w tym spotkaniu nie odda, więc Widzew coraz wyżej w tabeli, za to Lechia no ma jakąś formę zniżkową. Ostatnio nie idzie drużynie z Gdańska. A my teraz przenosimy się do Wrocławia, tam z Śląsk Wrocław podejmował Koronę Kielce. Skład Śląska w bramce Szronik, w obronie Poprawa, Verdasca, Bejger, w pomocy Yeboah, Schwarz, Olsen i Konczkowski, a w ataku Jastrzębski, Exposito i Leiva.
Skład Korony to za to bramce Forenc, w obronie Balić, Malaczyk, Zator, Godinho, Pocy Nono, Szpakowski, Deakono i w ataku Kiełb, Śpiączka i Łukowski. Korona jak na razie na ostatnim miejscu w tabeli i Korona pewnie przyjechała do Wrocławia szukać punktów, bo w tym momencie jest już coraz trudniej o utrzymanie, ale widzimy, że to Śląsk jednak jako pierwszy zdobywa bramkę dosłownie sekundy przed zakończeniem pierwszej połowy. Patrick Olsen po strzale z głowy, po rzucie rożnym Śląsk obejmuje prowadzenie. No i Śląsk to prowadzenie chciał podwyższyć, widzieliśmy strzał Exposito, ten jednak trafia w Forenca, za to już ten w osiemdziesiątej pierwszej minucie. Tym razem Konczkowski zamyka tutaj dośrodkowanie Yeboaha i Śląsk prowadzi już dwa do zera. Widzimy powtórkę, ładne tutaj rozegranie do linii Yeboah wrzucił, trochę może nawet ta wrzutka była za mocna, ale ostatecznie Konczkowski dopadł do piłki, zdobył bramkę, a Korona już po doliczonym czasie gry jeszcze jednak sędzia pozwolił dokończyć tą akcję i widzimy, że Korona zdobywa bramkę. Śpiączka, jest to jego kolejne już trafienie w tym sezonie, ale widzimy, że z taką formą Koronie będzie coraz ciężej utrzymanie w elicie. Śląsk zwycięża dwa do jednego. A my jesteśmy już w Białymstoku, tam Jagiellonia podejmowała Pogoń Szczecin. Skład Jagiellonii: w bramce Alomerović, w obronie Pazdan, Puerto, Stojinowicz, w pomocy Lewicki, Romańczuk, Nene Imaz i w ataku Kamara, Mgual i Przykryl. Za to skład Pogoni: w bramce Stipica, w obronie Kutri, Zech, Triantafilopoulos, Valquist, w pomocy Łęgowski, Kowalczyk, Dąbrowski i w ataku Almquist, Zachowicz i Grosicki. Gual powoli musi zacząć gonić Zrelaka, jeżeli cały czas myśli o koronie Króla Strzelców. Na ten moment napastnik Warty ma dwanaście bramek, ale na to nam się nie zapowiada, bo w trzeciej minucie Pogoń po strzale Almquista wychodzi na prowadzenie. Bardzo szybko widzimy błąd Michała Pazdana, a tutaj już konkretnie została skarcona Jagiellonia. Zachowicz zagrywa piłkę do boku, a tam był Almquist, a teraz widzimy, zdrzemnęła się trochę defensywa Pogoni i Gual w taki oto sposób zdobywa bramkę. osiemdziesiąta siódma minuta, trzy minuty przed końcem tego spotkania. Widzimy, jak tutaj zabawił się z defensywą Pogoni Gual, później jeszcze zewnętrzną częścią stopy uderzył. No i ta piłka ostatecznie znalazła drogę do siatki. Bardzo ładne trafienie. Jedno z ładniejszych na pewno w tym sezonie. A przenosimy się do Warszawy. Tam Legia podejmowała Cracovię.
Skład Legii: w bramce Tobiasz, w obronie Ribeiro, Nawrocki, Jędrzejczyk, Johansson, w pomocy Wszołek, Josue, Augustyniak, Muci i Baku i w ataku Carlitos. Skład Cracovii to za to w bramce Chroszcz, w obronie Peska, Gica, Hoskonen, w pomocy Konoplianka, Myszor, Atanasow, Rakoczy, Oshima i Rapa i w ataku Makuch. Makuch też powoli musi zacząć gość z relaka. On ma w tym sezonie już dziesięć trafień. No i widzimy jednak, że to Legia w tym spotkaniu miała inicjatywę, udowodniła to już w końcówce spotkania, siedemdziesiąta siódma minuta, dopiero pierwsza dogodna sytuacja. I widzimy jeszcze raz Muci, zagranie do boku, tam był Baku. No i tym samym Makana Baku zdobywa drugą bramkę, ale jakże ważną w tym sezonie, a jeszcze chwilę później Carlitos w taki oto sposób podwyższa prowadzenie Legii. Legia prowadzi dwa do zera i tym samym w tym momencie Legia wskakuje na fotel lidera Ekstraklasy. Legia wykorzystuje remis Rakowa, bezbramkowy remis Rakowa, no i tym samym wyprzedza już o dwa punkty zespół dotychczasowego lidera z Częstochowy. A my już widzimy wyniki dwudziestej serii gier. W piątek mieliśmy właśnie starcie lidera z Częstochowy ze Stalą Mielec zakończone bezbramkowym remisem. W piątek także Lechia Gdańsk uległa zero do jednego Widzewowi Łódź. W sobotę za to Śląsk Wrocław wygrał dwa do jednego z Koroną Kielce, Wisła Płock remisowała zero do zera z Lechem Poznań, a Jagiellonia zremisowała jeden do jednego z Pogonią Szczecin. W niedzielę dwa bezbramkowe remisy Zagłębia Lubin z Piastem Gliwice i Górnika Zabrze z Radomiakiem Radom i wygrana Legii dwa do zera z Cracovią. Na zakończenie tej serii gier kolejny bezbramkowy remis Warty z Miedzią. A my teraz przejdźmy już do dwudziestej pierwszej serii gier. A więc teraz widzimy już terminarz dwudziestej pierwszej serii gier. W piątek Cracovia podejmowała u siebie Stal Mielec, a Widzew Łódź mierzył się ze Śląskiem Wrocław. W sobotę Korona Kielce grała z Legią, Lechią Gdańsk, Raków Częstochowa mierzył się z Górnikiem Zabrze i Pogoń Szczecin grała z Wartą Poznań. W niedzielę Miedź Legnica podejmowała na własnym stadionie Wisłę Płock, Lech Poznań grał z Zagłębiem Lubin i Piast Gliwice podejmował u siebie Legię Warszawa. Na zakończenie tej serii gier Radomiak mierzył się w Radomiu z Jagiellonią Białystok. Najciekawiej zapowiadają nam się starcie Piasta Gliwice z Legią, Rakowa Częstochowa z Górnikiem Zabrze i Pogoni Szczecin z Wartą Poznań. A my teraz przenieśmy się już do Krakowa. Na pierwsze spotkanie tej kolejki Cracovia mierzyła się ze Stalą Mielec.
Skład Cracovii w bramce Hroszczo, w obronie Peska, Gica, Hoskonen, w pomocy Konoplianka, Myszor, Atanasow, Rakoczy, Oshima i Rapa, a w ataku Makuch. Skład Stali w bramce Mrozek, w obronie Leandro, Flis, Matras, Wolski, w pomocy Getinger, Wlazło, Domański, Vallejo i Hiszpański, a w ataku Sapinen. Tak prezentują się składy obydwu drużyn. Stal po odejściu Hamulicia już nie radzi sobie tak dobrze jak w pierwszej części sezonu, za to Cracovia cały czas na fali właśnie dzięki temu panu. On zdobywa w tym momencie swoją już jedenastą bramkę w tym sezonie. Makuch jest niesamowity. Widzimy powtórkę, jak tutaj poklepali z Rakoczem, a później Makuch kropnął z całej siły w prawą stronę bramki Mrozka, a ten był bez szans. A tu widzimy jeszcze w drugiej połowie Stal Mielec zerwała się do ataku, jednak ten strzał prosto w Hroszczo, ten już mógł być bardziej zaskakujący i przede wszystkim groźniejszy, ale jednak Hroszczo bardzo szybko połapał się w tym, co po tym rzucie wolnym się wydarzyło i ostatecznie Cracovia zwycięża z Stalą Mielec jeden do zera. A my teraz szybko wędrujemy do Łodzi, tam Widzew podejmował Śląsk Wrocław. Skład Widzewa na to spotkanie: w bramce Wrąbel, w obronie Szota, Kreuziger, Stępiński, Żyro, w pomocy Nunes, Kun, Pawłowski, Szeku i Milosz i w ataku Sanchez. Skład Śląska to za to w bramce Szromnik, w obronie Poprawa, Verdasca, Bejger, w pomocy Yeboah, Schwarz, Olsen i Konczkowski, a w ataku Jastrzębski, Exposito i Leiva. Śląsk pewnie napędzony tym zwycięstwem z Koroną Kielce dwa do jednego, za to Widzew też na trudnym terenie w Gdańsku ostatecznie wywiózł trzy punkty, ale widzimy, że to jednak Śląsk ostatecznie w osiemdziesiątej siódmej minucie wyprowadza cios, który daje im zwycięstwo, trzy punkty. Widzimy jeszcze raz, Exposito zagrywa do Leivy, ten później podskakuje ze szczęścia, bo wie, że tym strzałem i tą bramką dał Śląskowi wymarzone trzy punkty. Śląsk coraz dalej od strefy spadkowej, co może być dobrą wróżbą na przyszłość. A my teraz przenosimy się do Kielc. Tam wspomniana już wcześniej Korona mierzy się z wspomnianą już wcześniej Lechią Gdańsk. Skład Korony: w bramce Forens, w obronie Balić, Malarczyk, Zator, Gudinho, w pomocy Nono, Szpakowski, Deakonu, w ataku Kiełb, Śpiączka i Łukowski. Skład Lechii to w bramce Kuciak, w obronie Pietrzak, Malocza, Nalepa, Bartkowski, w pomocy Kałuziński, Konrado, Gajos, Terracino, w ataku Zwoliński i Paixão. Oba zespoły już swoje ostatnie spotkania przegrały. No i trudno tutaj stwierdzić, kto bardziej potrzebuje punktów, ale widzimy, że to Conrado po wrzutce na Flavio Paixão w trzydziestej czwartej minucie daje Zwycięstwo! Daje zwycięstwo zespołowi z Gdańska. Lechia wygrywa na dość łatwym w tym sezonie terenie w Kielcach zero do jednego. My przenosimy się do Częstochowy, tam Raków podejmował Górnika Zabrze. Skład Rakowa w bramce Kowaczewicz, w obronie Arsenić, Petraszek, Swarna, z pomocy Kun, Lederman, Nowak, Tudor i w ataku Lopez, Gutkowski i Wdowiak. Skład Górnika to za to w bramce Bielica, w obronie Jensen, Janicki, Paluszek, w pomocy Janża, Młodo, Okunuki, Olkowski i w ataku Podolski, Włodarczyk i Dadok. Raków będzie chciał pewnie w tej kolejce odzyskać fotel lidera, ale żeby to zrobić, no to przede wszystkim musi wygrać i musi też liczyć na to, że Legia straci punkty, ale pierwszy punkt Raków wykonuje, czterdziesta minuta Ivi Lopez, gdzieś ta piłka dotarła po nie, do niego po rykoszecie, no i ostatecznie to on jest strzelcem jedynej bramki w tym spotkaniu. Widzimy, uderzał Gutkowski, który ma ostatnio jakiś problem strzelecki, wyprzedził go Adam Zrelak w klasyfikacji strzelców. No i ostatnio też nie może się tak dobrze znaleźć w polu karnym. No ale najważniejsze, najważniejsza informacja dla klubu z Częstochowy jest taka, że Raków wygrywa jeden do zera. My przenosimy się do Szczecina, tam Pogoń podejmowała Wartę Poznań. Skład Pogoni w bramce Stipisa, w obronie Kutri, Zechtrianta, Filopoulos, Valquist, w pomocy Łęgowski, Kowalczyk i Dąbrowski, a w ataku Almquist, Zachowicz i Grosicki. Skład Warty to za to w bramce Lis, w obronie Matuszewski, Szymonowicz, Iwanow, Stavropoulos i Grzesik, w pomocy Żurawski i Kupczak, a w ataku Luis, Zrelak i Szmyt. Reprezentują się składy obydwu drużyn w kryzysie, znaczy w Pogoni już nie ma mowy o kryzysie, wydostali się z niego już dawno, a teraz będą chcieli dogonić czołówkę, ale takimi akcjami, no chapeau bas, bo to co zrobiła Pogoń w tym momencie jest niesamowite. Rozklepali obronę Warty Poznań, a trzeba, a to musi zostać uznane, ponieważ jak oni tą obronę rozklepali, jest niesamowite. Pogoń wygrywa z Wartą Poznań jeden do zera. A my przenosimy się już do Legnicy, tam Miedź podejmowała Wisłę Płock. Skład Miedzi na to spotkanie w bramce Lenarczyk, w obronie Matynia, Niewulis, Auternex i Masouras, w pomocy Drygas, Matuszek i Dominguez, a w ataku Kobacki, Enriquez i Narsingh. Skład Wisły Płock to natomiast w bramce Kamiński, w obronie Rzeźniczak, Kapła, Divallo, w pomocy Tomasik, Rasak, Furman, Szwoch i w ataku Kocyła, Sekulski i Wolski.
Tak prezentują się składy obydwu drużyn. Faworytem tego spotkania Wisła Płock, chociaż Miedź będzie starała się wyjść ze strefy spadkowej, nad którą, w której znajduje się już od jakiegoś czasu, a widzimy tutaj fantastyczne uderzenie Enriqueza, nie znajduje drogi do siatki, ale to uderzenie już tak, znowu Narsingh dośrodkowywał, tym razem jednak podawał, no i Enriquez takiej sytuacji nie zmarnował. Miedź wygrywa swoje spotkanie z Wisłą Płock jeden do zera, no i jest coraz bliższa wydostania się ze strefy spadkowej. Miedź Wisła jeden do zera. A my przenosimy się szybciutko do Poznania. Tam Lech podejmował Zagłębie Lubin. Skład Lecha w bramce Bednarek, w obronie Rebocho, Milic, Salamon, Pereira, w pomocy Murawski, Amaral, Kasztrym, w ataku Skóraś, Ishak i Baloa. Skład Zagłębia w bramce Bieszczad, Wolnie Giorbelidze, Jach, Ławnicza, Kopacz, w pomocy Żywec, Łakomy, Starzyński, Makowski, Chodyna, a w ataku Doleżal. Faworytem tego spotkania oczywiście mistrz Polski, jeszcze mistrz Polski Lech Poznań, chociaż ostatnio z jego formą bywa różnie, no i widzieliśmy to Zagłębie zaczęło od mocnego uderzenia, jeżeli to tak możemy nazwać, to była dopiero pięćdziesiąta minuta, rozkręcał nam się ten mecz powoli w drugiej połowie. Widzimy znowu Lech, tym razem Ishak po raz kolejny trafia w świetnie ustawionego Bieszczada, tutaj także, ależ to fantastycznie obronił Kasper Bieszczad, to powinno być już jeden do zera dla Lecha Poznań. No i znowu Ishak, znowu Bieszczad, ależ kotłuje się w polu karnym Zagłębia Lubin, a to jeszcze nie koniec. Taki oto centrostrzał zapodał nam Balua, ale jeszcze do piłki dopada Rebocho, jest wrzutka na Ishaka, ale on jakby nie w swoim stylu, gdzieś ta piłka daleko, daleko przeleciała od bramki Zagłębia Lubin. No i ostatecznie Lech remisuje bezbramkowo z Zagłębiem Lubin. A my przenosimy się już do Gliwic, tam Piast podejmował Legię Warszawa. Skład Piasta na to spotkanie: w bramce Plach, w obronie Katrani, Szczerwiński, Mosór, Mokwa, w pomocy Chrapek i Dziczek, a w ataku Ameją, Felix, Wilczek i Kądzior. Skład Legii to za to w bramce Tobiasz, w obronie Ribeiro, Nawrocki, Jędrzejczyk, Johansson, w pomocy Wszołek, Josue Augustyniak, Muci i Baku, a w ataku Carlitos.
Legia będzie chciała odskoczyć od Rakowa, który w tym momencie wyprzedza Legię o jeden punkt dzięki temu zwycięstwu z Górnikiem Zabrze i widzimy, że to Piast zaatakował od pierwszych minut, strzał w piątej minucie jednak trafia w Tobiasza, tak samo jak ten niegroźny strzał Kądziora, ale za to Legia w dwudziestej ósmej minucie trafia w słupek bramki Placha, a w trzydziestej dziewiątej minucie za sprawą Carlitosa Legia obejmuje prowadzenie. Legia jest ostatnio w gazie, tak samo jak Carlitos powiększa swój dorobek strzelecki, jest to już bodajże jego ósma bramka w tym sezonie, tym razem wpakował piłkę w efektowny sposób szczupakiem, a swój dorobek strzelecki mógł podwyższyć, bo w osiemdziesiątej piątej minucie zmarnował taką to doskonałą sytuację. Ostatecznie to jednak Piast przegrywa zero do jednego z Legią, no i Legia wraca na fotel lidera. A my przenosimy się już do Radomia. Tam Radomiak podejmował Jagiellonię Białystok w ostatnim spotkaniu dwudziestej pierwszej serii gier. Skład Radomiaka w bramce Kobylak, w obronie Abramowicz, Cichocki, Cestor, Jakubik, w pomocy Ramos, Alves, Donis i w ataku Kajarga, Rosza i Leandro. Skład Jagiellonii w bramce Alomerović, w obronie Pazdan, Puerto, Stojinowicz, w pomocy Lewicki, Romańczuk, Nene Imaz i w ataku Kamara, Gual i Przykril. Tak prezentują się składy obydwu drużyn. Trudno wskazać jednoznacznego faworyta, oba zespoły przebywały jeszcze w rundzie wiosennej na pozycji lidera, ale to jednak Radomiak ostatecznie w dwudziestej piątej minucie wyprowadza śmiertelny cios. Leandro przepchał tutaj się z dwoma obrońcami Jagiellonii, wrzucił idealnie na głowę Roszy, a ten nie dał szans Alomerowiciowi, ale to nie oznacza, że nie było emocji w tym spotkaniu. Widzieliśmy przed chwilą, uderzał jeden z graczy Radomiaka, trafił w Alomerowicza, a tutaj Gual obrócił się z zawodnikiem na plecach, ale ostatecznie trafił w słupek bramki Alomerowicza, a później trafił w... Yy, przepraszam, nie Alomerowicza, tylko Kobylaka, a później trafił jeszcze raz w Kobylaka. No więc ostatnie spotkanie tej serii gier to ostatecznie zwycięstwo Radomiaka nad Jagiellonią Białystok jeden do zera. A my teraz widzimy już podsumowanie tej kolejki w formie wyników. W piątek Cracovia pokonała jeden do zera Stal Mielec, a Widzew Łódź przegrał u siebie zero do jednego ze Śląskiem Wrocław. Taki sam, takim samym wynikiem zakończyło się pierwsze z sobotnich spotkań. Korona uległa Lechii Gdańsk.
Za to Raków Czestochowa pokonał u siebie jeden do zera Górnika Zabrze, a Pogoń także jeden do zera pokonała Wartę Poznań. Także w tej kolejce Miedź wygrała jeden do zera z Wisłą Płock, Lech Poznań zremisował bezbramkowo z Zagłębiem Lubin, a Piast Gliwice przegrał zero do jednego z Legią Warszawa. W poniedziałek za to Radomiak Radom na zakończenie tej serii gier pokonał jeden do zera Jagiellonię Białystok. A teraz już przed nami tabela. W tym momencie na, na czele Legia Warszawa, która ma jeden punkt przewagi nad Rakowem Częstochowa. Na trzecim miejscu dzięki te, temu zwycięstwu z Jagiellonią Białystok Radomiak z trzydziestoma siedmioma punktami. Poza podium na ten moment Lechia Gdańsk, która ma trzydzieści pięć punktów. W strefie spadkowej niezmiennie na ostatnim miejscu Korona Kielce punktów piętnaście, Wisła Płock punktów dziewiętnaście i Miedź Legnica punktów dwadzieścia, taki sam dorobek ma Górnik Zabrze. Ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca, zachęcam do stawienia łapki w górę, a także subskrypcji kanału i piszcie, co sądzicie o tych dwóch kolejkach, a tymczasem już do zobaczenia w kolejnym materiale.